Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Klaszczemy wyprostowanymi dłońmi, jak energicznie pobudzamy jak najwięcej receptorów. I przepona pracuje. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. Ho, ho, ha, ha, ha. I klaszczemy, super, super, hej. Możecie to zrobić na siedząco albo na stojąco. Pochylamy się, klaszczemy i krzyczymy hej. Super, super, hej! Super, super, hej! Super, super, hej! Teraz popracujemy na naszej przeponie. To jest ten mięsień ważny za to, aby dotlenić nasz mózg, dotlenić nasz organizm, więc skoncentrujemy się na nim. Bierzemy głęboki wdech i trzymacie tak długo, jak dacie radę, puszczacie ze śmiechem. Wdech. <laughs> Ja tu mam niewidocznych pomocników, <laughs> więc nie mogę długo <laughs> wytrzymać, ale poćwiczcie. Joga śmiechu albo śmiech bez powodu często jest uważany za coś głupiego. Śmiać się jak głupi do sera, więc wyrzucamy te wszystkie niepotrzebne myśli, robimy im przestrzeń na radość i na to, żeby stres sobie poszedł. Więc proponuję Wam jeden ze śmiechowych gadżetów, to jest nić dentystyczna. Wkładamy ją między uszy i ze śmiechem przeczyszczamy sobie nasze zwoje mózgowe. <laughs> Niektórych to boli, <laughs> ale z czasem jest coraz lepiej. Jeżeli to nie pomogło, to proponuję butelka i szczotka do mycia butelek. To już na pewno zadziała. I przeczyszczamy naszą głowę <laughs> z niepotrzebnych myśli. <laughs> Można na dwie ręce. <laughs> I co oczywiście super, super hej. To jest nasz przerywnik. Super, super hej! Super, super hej! Super, super hej! Nie zapominamy oddechu, więc teraz bierzemy wdech, napinamy ciało i przytrzymujemy. Wdech. Jeszcze raz. Wdech. Jak sobie zapewnić uśmiech na cały dzień? Jeśli nie lubimy się śmiać albo uważamy, że nie mamy na to ochoty w danym momencie, to ten uśmiech możemy sobie chociaż na chwilę przykleić do naszych ust. Najlepsze jest to w jodze śmiechu, że tutaj nie trzeba śmiać się szczerze z czegoś, ponieważ nasz mózg nie rozróżnia, czy my się śmiejemy z czegoś naprawdę, czy też po prostu pobudzamy naszą przeponę. Więc traktujcie to jako ćwiczenie, które poprawi wasze samopoczucie. Więc znowuż nić, tym razem już inna, ona jest przypięta do kącików ust i ciągniemy do góry. Oczywiście wtedy się uśmiechamy automatycznie.
No to przechodzi w śmiech. <laughs> Jeśli ktoś chce zostać w tym radosnym stanie na dłużej, to proponuję zawiązać tą nić wokół uszu. <laughs> No i nie ma, zmiłuj się, tak już nam zostanie na cały dzień. <laughs>
Radio 90.
Muzyka wybrana dla ciebie.
www.radio90.pl.